Cześć, dzięki, że kliknąłeś w ten materiał. Na kanale PlayStation właśnie opublikowano najnowszy zwiastun 4K do Hogwarts Legacy, który zadebiutuje 10 lutego 2023. Gra jest najczęściej kupowaną w preorderze grą na platformie Steam, co prawdopodobnie zapewni jej tytuł gry roku 2023. Dzisiaj omówimy sobie najnowszy zwiastun. Będzie to pierwszy raz, kiedy go oglądam, tak więc zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Ok, z tego co słyszałem, to kolejny raz zostało potwierdzone, że jesteśmy uczniami piątego roku Szkoły Magii i Czarodziejstwa Hogwartu. Wow, ten zwiastun wygląda niesamowicie. Przepiękna paleta barw, wibrujący świat, który aż chce się odwiedzić. No i mamy kolejny wgląd w lekcję w Hogwarcie. Na pierwszy ogień zielarstwo. Na temat zielarstwa ostatnio dowiedzieliśmy się z oficjalnego źródła, że będzie można użyć mandragor. Za pomocą mandragor będziemy mogli ogłuszać przeciwników. Ciekawe, jakie jeszcze będziemy mogli stworzyć eliksiry. Tutaj kolejna lekcja, czyli tym razem transmutacja. Nie jestem pewien, co to jest za lekcja, ale wygląda na to, że będzie to jakaś obrona przed czarną magią albo zaawansowane zaklęcia. Accio, mandragory właśnie. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Powtórzę to jeszcze raz, zwiastun wygląda niesamowicie. Ciekawe, czy pokażą nam jakiś gameplay. Czyli zostało nam kolejny raz potwierdzone to, że nasz uczeń, nasz protagonista, uczeń piątego roku Szkoły Magii i Czarodziejstwa jest w jakiś sposób powiązany z pradawną magią. Jak on to powiedział, słyszy szepty pradawnej magii. I widzę, że tutaj mamy coś podobnego do różnych zadań nauczycieli z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, gdzie Harry, Ron i Hermiona musieli przejść przez partię szachów czarodziejów. To od razu kojarzy mi się z tamtymi scenami w książce i filmie. Właśnie zobaczyliśmy jakiegoś nowego potwora, wygląda jak pół smok, pół jakiś lew. Naprawdę wygląda niesamowicie. Render tej kreatury wygląda naprawdę fenomenalnie. Tutaj górski troll przelatuje przez drzwi jak gdyby nigdy nic. Prawdopodobnie będzie jakimś mini-bossem albo coś. Zastanawia mnie jedno, gdzie dzieje się ta sytuacja? Czy jest to na błoniach Hogwartu, czy na przykład w wiosce Hogsmeade, a może gdzieś zupełnie indziej? Piękny zwiastun. Mam nadzieję, że gra będzie trwała więcej niż 35 godzin. Tutaj prawdopodobnie znajdujemy się w Azkabanie i historia czy zadanie do wykonania będzie bardzo podobne do tego z trzeciej części filmu i książki, czyli uwolnienie Syriusza Blacka.
Tutaj prawdopodobnie misja będzie polegała na uwolnieniu kogoś, prawdopodobnie nie Syriusza Blacka, bo w momencie kiedy rozgrywa się ta gra, Sirius Black jeszcze się nie narodził. Tutaj widzimy pierwszą misję, czyli Fire and Vice, z tego co pamiętam. Wiem z gameplayów, że podczas pierwszej misji, czy gdzieś na początku gry będziemy widzieli właśnie tą arenę z walczącymi smokami. I tutaj znowu vibe czwartej części i turnieju trójmagicznego, gdzie Harry Potter musiał zmierzyć się ze smokiem. Naprawdę wyczuwam tutaj bardzo ciekawe easter eggi nawiązujące do książek i filmów. Mimo że gra rozgrywa się ponad 100 lat przed Harrym Potterem, to czuć ten klimat, czuć ten świat. Nie wiem, ile razy to powiedziałem, ale grafika wygląda fenomenalnie. Świat tętni życiem. Ten zwiastun przekonał mnie jeszcze bardziej do tej gry, no nie żeby musiał mnie jakoś przekonywać, bo i tak kupię grę w dniu premiery, ale powiem wam, że ta gra zapowiada się na grę roku 2023. Jeżeli podzielacie moje zdanie, to zostawcie łapkę w górę. Zobaczymy, ilu z was uważa podobnie. Trzymajcie się, do następnego razu.